Zapraszam dzieci do przodu. Dzisiaj w Ewangelii występował wyraz, który jest w naszej piosence, którą śpiewamy. Mianowicie mowa o Bożym Miłosierdziu. Także zaśpiewamy tą piosenkę i potem porozmawiamy o niej.
Przyjdźcie do stołu miłosierdzia, gdzie ciało i krew Pana jest. Wszyscy spragnieni przybądźcie, nakarmić dusze swe. Przyjdźcie, bo Pan nas zaprasza, wyciąga przebitą dłoń. Syćmy się ciałem Chrystusa, bo przez nie nam życie dał On. Przyjdźcie, bo Pan nas zaprasza, wyciąga przebitą dłoń. Syćmy się ciałem Chrystusa, bo przez nie nam życie dał On.
Przyjdźmy do stołu miłosierdzia. Wszyscy spragnieni przybądźcie, nakarmić dusze swe. Przyjdźcie, bo Pan nas zaprasza, wyciąga przebitą dłoń. Syćmy się ciałem Chrystusa,
Życie dał On. Bardzo się cieszę, że tak śpiewacie. Widzę, że jesteście obudzone. Dzisiaj głosy było słychać pięknie. Słuchajcie, taki wyraz występuje w tej piosence miłosierdzie. Jest z nami też dzisiaj ojciec Franciszek. Jak się masz?
Szczęść Boże.
O, jest z nami. Ojcze Franciszku, czy ty wiesz, co to jest miłosierdzie, tak żeby nam wyjaśnić, o co chodzi z tym miłosierdziem?
A, ja wiem, co to jest miłosierdzie, ale może dzieci też będą wiedzieć.
No zobaczymy, czy ktoś wie, co to jest to miłosierdzie. To śpiewaliśmy o nim, o miłosierdziu, stołu miłosierdzia.
To nie jest takie może proste. Ktoś spróbuje? Chyba ojciec Franciszek musi nam podpowiedzieć.
No, miłosierdzie to jest najważniejsza cecha Pana Boga. Pan Bóg jest miłosierny, czyli bardzo nas kocha i umie nam zawsze wybaczyć.
Czyli taka litość, proszę, prawda? Zawsze przebacza. Czy rodzice zawsze wam przebaczają? Jak to jest? Przebaczają?
Tak.
U ciebie też?
Tak.
Mama tam siedzi, słucha, tak. Tak, tobie też, co? No właśnie tak, to jest taka miłość, tobie też przebaczają. Pięknie, Tymon. Super. Słuchajcie, jest pewna święta jedna osoba, która jest bardzo związana z miłosierdziem. Czy wy wiecie, jaka to jest święta osoba? My mamy jeszcze jedną chmurkę dzisiaj do odsłonienia. Kto jaka to będzie święta? No, jestem ciekawy.
Święta Faustyna?
Faustyna. Proszę, a wiesz, jak miała na nazwisko? To ona miała na imię. Ty dużo o niej wiesz, widzę.
Kowalczyk?
Blisko. Mamy taką w Polsce znaną Kowalczyk, tak?
Kowalska.
Super. Ona ma nazwisko Kowalska. I słuchajcie, specjalnie dla was przygotowaliśmy film, który teraz zobaczymy. Myślę, że dzieciom też, które nas oglądają, uda się ten film zobaczyć. Także patrzmy sobie teraz na monitory. Ja już nie będę nic gadał. Myślę, że kogoś tutaj poznacie na tym filmie.
To, o czym wam dzisiaj opowiem, wcale nie wydarzyło się dawno, dawno temu za siedmioma górami czy za siedmioma lasami, a co najważniejsze, nawet nie było bajką, ale prawdziwą historią dziewczynki, której marzeniem było zostać wielką świętą.
Wow.
Wszystko zaczęło się ponad 100 lat temu w malutkiej wiosce Głogowiec w samym środku Polski. W niewielkim domu pokrytym słomianym dachem mieszkali Marianna i Stanisław Kowalscy z dwiema córkami, Józią i Ewą. Józią i Ewą. Nie mieli dużo pieniędzy, ale umieli się cieszyć tym, co posiadali i byli bardzo szczęśliwi. W ich domu był tylko jeden pokój, a najważniejszym miejscem był ołtarzyk, przy którym wszyscy się modlili. I właśnie w tym niewielkim domku, o którym wam opowiadałam, pod koniec sierpnia 1905 roku urodziła się kolejna dziewczynka. Jej mama po wielu latach opowiadała, że te narodziny były wyjątkowe, gdyż w odróżnieniu od poprzednich przebiegały bardzo spokojnie i bez żadnych komplikacji. Dziewczynkę 2 dni po urodzeniu ochrzczono i dano jej na imię Helenka.
To ona chciała zostać świętą?
Tak, to właśnie ona chciała zostać świętą, ale o tym za chwilę.
Kiedy Helenka miała 7 lat, była w kościele na nabożeństwie, w czasie którego Pan Jezus był wystawiony w monstrancji. Podczas modlitwy poczuła, że jej małe serce zostało napełnione Jego miłością. Zrozumiała, że Jezus zaprasza ją, aby również ona bardzo Go pokochała. Od tego dnia myślała o Nim coraz częściej.
O, szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Dlaczego idziesz sama?
Nie, nie idę sama. Idę z Panem Jezusem.
Bardzo ciekawa, inspirująca odpowiedź. Dziękuję Ci. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
1 sierpnia 1925 roku zostałam przyjęta do Zgromadzenia Sióstr Matki Boskiej Miłosierdzia. Od tego czasu już nie byłam Helenką Kowalską, tylko siostrą Faustyną. I w 1933 roku przyjęłam śluby wieczyste. Wiecie, czym zajmowałam się w zgromadzeniu? Przede wszystkim modlitwą. To było dla mnie najważniejsze, kontakt z Panem Jezusem. Ale robiłam też wiele, wiele normalnych rzeczy, takich jak wy. Na przykład bardzo lubiłam piec chleby, ale najbardziej, najbardziej lubiłam ozdabiać torty. Byłam w tym najlepsza podobno w całym zgromadzeniu. Lubiłam spędzać czas z siostrami, pracowałam też dużo w ogrodzie. Niestety byłam słabego zdrowia i często, ale to często chorowałam. Zobaczyłam nagle przed sobą piękne światło. Z tego światła objawił mi się Pan Jezus, który podniósł prawą rękę do góry, a lewą odsłaniał swoje szaty. I w miejscu, w którym znajduje się serce, wychodziły w moim kierunku piękne promienie. Pan Jezus poprosił mnie, żebym namalowała taki obraz i nazwała go Jezu, ufam Tobie. Ja nie namalowałam później takiego obrazu, ponieważ nie byłam tak zdolna. Poprosiłam o to malarza z Wilna. Pan Jezus przemówił do mnie i poprosił, żebym codziennie o 15:00 połączyła się z Nim duchowo i modliła za cały świat. I tak powstała przepiękna modlitwa, koronka do miłosierdzia Bożego. Pan Jezus poprosił mnie również, żeby pierwsza niedziela po Wielkanocy została ustanowiona świętem Miłosierdzia Bożego, niedzielą Miłosierdzia Bożego.
A co jeszcze Pan Jezus powiedział Faustynie?
Pan Jezus jeszcze podpowiedział Faustynie, w jaki sposób pomagać innym ludziom. Można to zrobić na trzy sposoby. Przez czyn, przez słowo, przez modlitwę. Przez czyn. Jak myślicie, jak to jest przez czyn?
Można pomóc.
Można pomóc.
Można pomóc.
Można na przykład pomóc mamusi posprzątać, o, przytulić.
I przytulić.
Albo można przyjść do męża i powiedzieć, już zostaw te talerze, idź sobie oglądać mecz na przykład. Może tak jest.
Tak, jest to też pomoc, taka właśnie przez czyn. Można też słowem, czyli słowem. Jak myślicie, jak można pomóc drugiemu człowiekowi słowem? Na przykład można co zrobić? Wesprzeć go.
Pocałować.
To policzek, tak, to jest, ale to jest czyn.
Policzek.
Ale słowem można powiedzieć, słuchaj, kiedy jest ci smutno i przykro, pomogę ci, będę z tobą w tej sytuacji.
To nic, że popełniasz błędy, kocham cię.
Dokładnie, dokładnie.
Na przykład.
Na przykład przytulić.
Przytulanie jest zawsze bardzo dobre. A trzecia opcja, modlitwa. Czyli możemy się za kogoś pomodlić, na przykład za zmarłych, za ludzi, którzy potrzebują pomocy.
Ja kiedyś się pomodliłam za dziadka Wojtka, który zmarł.
Tak, ty się kiedyś pomodliłaś za dziadka Wojtka, który zmarł.
Tak, tak.
Ciągle się na niego.
Ciągle się za niego modlisz.
Ciągle się za niego.
To bardzo dobrze, bo musimy nie ustawać w modlitwie. Możemy się modlić na przykład o uzdrowienie kogoś. To też jest właśnie pomoc drugiemu człowiekowi, o której mówił Pan Jezus Faustynie. No i kochane dzieci i kochani parafianie, przypominam tylko, że papież Jan Paweł II w 2000 roku ogłosił Faustynę Świętą i nazwał ją darem Boga dla naszych czasów.
Żarty?
Darem, darem, darem Boga.
Dar.
I o wszystkich jej przeżyciach i spotkaniach z Panem Jezusem możecie przeczytać w dzienniczku, który pisała w ostatnich latach swojego życia. Z Panem Bogiem!
Z Panem Bogiem, kochani!
Kochane dzieci, kochani rodzice, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcieliśmy Wam życzyć pięknych, dobrych, błogosławionych świąt, wielu, wielu łask i żeby Pan Jezus urodził się w Waszych serduszkach.
Dziękuję za <laughs> Dziękuję.
Darciu?
A ja wam, kochane dzieci, życzę, żebyście Pana Jezusa po Jego narodzinach, w święta i w ogóle widzieli Go każdego dnia przez cały następny rok, do następnych świąt i żeby ten Jezus był widoczny w drugim człowieku, w waszych przyjaciołach, babciach, dziadkach, rodzicach i żebyście Go bardzo, tego Jezusa w nich, który jest też w nich, bardzo, ale to bardzo ukochali.
A ty, Leosiu, czego życzysz dzieciom?
Znaczy, dziękuję za
Nie, że życzysz czego fajnych, czego?
prezentów.
Życzysz fajnych prezentów. A Natalko, czego ty życzysz?
Dużo zdrowia, żeby wszyscy byli zdrowi.
Żeby wszyscy byli zdrowi. Tego Wam życzymy od rodziny Chojnackich. Pa!
Pa!
Machamy! Pa!
Kochani rodzice, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcieliśmy Wam życzyć pięknych, dobrych, błogosławionych świąt, wielu, wielu łask i żeby Pan Jezus urodził się w Waszych serduszkach. Darciu?
A ja wam, kochane dzieci, życzę, żebyście Pana Jezusa po Jego narodzinach, w święta i w ogóle widzieli Go każdego dnia przez cały następny rok, do następnych świąt i żeby ten Jezus był widoczny w drugim człowieku, w waszych przyjaciołach, babciach, dziadkach, rodzicach i żebyście Go bardzo, tego Jezusa w nich, który jest też w nich, bardzo, ale to bardzo ukochali.
A ty, Leosiu, czego życzysz dzieciom?
Znaczy, dziękuję za
Nie, że życzysz czego fajnych, czego?
prezentów.
Życzysz fajnych prezentów. A Natalko, czego ty życzysz?
Dużo zdrowia, żeby wszyscy byli zdrowi.
Żeby wszyscy byli zdrowi. Tego Wam życzymy od rodziny Chojnackich. Pa! Machamy! Pa!
Tak, słuchajcie, to jest już końcówka tego filmu. Nakręcił go, zaraz się pokażę kto. I nawet mieliśmy oryginalny strój, nam się udało na tę historię znaleźć. Czy ten obraz, wiecie jak wygląda ten obraz, który Pan Jezus kazał namalować siostrze Faustynie? Mamy go tu w kościele? Mamy go, a ja taki przyniosłem jeszcze większy. Potrzebuję kogoś do pomocy, dwie osoby. Chodźcie, chodźcie siostry, pomożecie tutaj. Trzymajcie obraz, ja będę trzymał tą sztalugę. Okej, i my się udamy tutaj, o, tak żeby wszyscy widzieli, uważajcie na schody, żeby nie spaść. Specjalnie go przynieśliśmy z probostwa. Damy go tutaj jeszcze, o, tutaj na środek. Super, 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 super. Troszkę zasłonimy ojca Franciszka może, ale... O, zobaczcie. Kto z was widział już ten obraz? Rączka do góry. Pięknie. I słuchajcie, co na tym obrazie jest takiego niezwykłego, jak patrzymy na Pana Jezusa? Powiedz, co to jest takiego niezwykłego.
Że z jego serca leje się krew i woda?
No pięknie to powiedziałaś, bo takie promienie, które oznaczają krew i wodę Pana Jezusa. To jest ten obraz, który siostra Faustyna zobaczyła i poleciła potem namalować. Obraz miłosierdzia Bożego. Co chcesz jeszcze powiedzieć?
Co tu jeszcze jest?
Bo podobno są tylko dwa oryginały.
Tak, są dwa oryginały, tak.
Wie pan, z czego się dowiedziałem o Faustynie? Bo oglądałem kiedyś nawet film.
Tak, jest taka piękna historia właśnie o Helence, która była mała, a chciała zostać wielką świętą. I właśnie taka książeczka też opowiada właśnie, że święta Faustyna już od dzieciństwa bardzo, bardzo mocno kochała Pana Jezusa. No i słuchajcie, chyba została nam jedna święta do odsłonięcia. Ktoś z was odsłoni ostatnią chmurkę? Kto jeszcze nie odsłaniał? Może chodź, Julia, chodź, ty odsłonisz, dobrze? Może dosięgniesz. Została nam tutaj siostra Faustyna do odsłonięcia. Ten znak zapytania ostatni. O, udało się. Super. Widzicie, ona ma taki sam dokładnie. Można położyć pod spodem. O. Bardzo wam dziękuję. Także ostatnia nasza święta na Roratach jest wielką świętą. Ona zmarła jeszcze przed wojną. Miała 33 lata i była w tym zgromadzeniu Matki Bożej Miłosierdzia. My dziękujemy siostrom, które nam pożyczyły habitu. Właśnie one akurat w Częstochowie te siostry są i też w Krakowie. I może się dzisiaj właśnie też pomodlimy za te siostry i żebyśmy byli święci. Powstańmy wszyscy. Ja was, dzieci, też zaproszę do modlitwy. Kto będzie chciał jakieś wezwanie modlitewne powiedzieć, to rączka do góry. Poproście, powiedzcie, o co się pomodlimy, w jakich intencjach będziemy się modlić do Pana Jezusa dzisiaj.
Żeby wszyscy na świecie byli zdrowi. Za chorych, niepełnosprawnych i biednych. Za zmarłych i żeby już nie było koronawirusa.
Żeby ludzie nie błąkali się.
Za rodziców. Za dusze w czyśćcu cierpiące.
Za siostrę.
Tak, za rodzeństwo nasze, tak.
O ustanie pandemii.
Pomodlimy się też za te siostry, których była siostra Faustyna Kowalska, by Pan Bóg im błogosławił. Pomódlmy się też za tą rodzinę, która zgodziła się nakręcić ten film, która nas tutaj pozdrawiała. Za nas wszystkich, którzy tu jesteśmy, którzy też oglądają i w ten sposób uczestniczą w tej mszy świętej i za zmarłych, za których sprawujemy tę mszę świętą. W tej intencji wołamy, Ciebie prosimy. Panie Boże Wszechmogący, wysłuchaj naszych modlitw i bądź uwielbiony w tej wspólnocie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego.